Przed nami miesiąc luty, a w związku z tym nowe gry, które będą dostępne do pobrania od 3 lutego w PlayStation Store. Jeżeli chcecie się przekonać, jakie to będą gry i o co w nich chodzi, zapraszam do oglądania poniższego materiału, w którym tak jak zwykle przygotowałem dla Was prezentację gier. W grze Nom Nom Galaxy wcielamy się w przedsiębiorcę, którego zadaniem jest wybudowanie olbrzymiej fabryki produkującej zupy dla kosmitów. Pomimo głównego celu rozgrywki, zaczerpniętego z gier strategicznych, sterowanie w Nom Nom Galaxy oparte jest na rozwiązaniach platformówkowych. Kierujemy więc pojedynczą postacią, potrafiącą biegać swobodnie po mapie i przeskakiwać przeszkody. Wyposażona ona została również w wielofunkcyjny laser. Za jego pomocą może rozrywać elementy świata na atomy, które potem służą jako surowce do konstrukcji fabryki. W początkowych fazach rozgrywki musimy ręcznie przeprowadzać wydobycie surowców oraz osobiście zadbać o produkcję zupy i przedmiotów. Wraz z rozwojem biznesu oraz zasobności naszego konta coraz więcej elementów możemy zautomatyzować poprzez konstruowanie budynków, maszyn i robotów. Zarówno plany architektoniczne, jak i rzadkie przepisy kulinarne opatrzone są wysokimi cenami, więc na dostęp do nich trzeba będzie sobie zapracować. Nom Nom Galaxy umożliwia zabawę samotnie lub w trybie kooperacji dla maksymalnie 4 osób.
For Earth,
Helldivers to zręcznościowa strzelanka kosmiczna autorstwa Arrowhead Game Studios, twórców takich tytułów jak Magicka, w którą ostatnio mieliśmy możliwość grać na PlayStation Plus w listopadzie ubiegłego roku.
the Helldivers, and they travel the galaxy, visit far and encounter exotic life forms.
Gra ukierunkowana jest na tryb kooperacji dla maksymalnie 4 graczy, choć kampanię można ukończyć również w pojedynkę.
Novelty, noble inhabitants in dire need of liberation.
W Helldivers na platformie PlayStation 4 akcja jest 2D, a rozgrywka jest bardzo dynamiczna i nastawiona na ciągłe ostrzeliwanie kolejnych rodzajów przeciwników.
Spread democracy, bring safety, prosperity, and justice to stars.
W tej grze na PlayStation 4 kampania jest wspólna dla całej społeczności fanów.
Command tomorrow's most sophisticated and overwhelming firepower.
Oznacza to, że sukcesy i porażki poszczególnych graczy wpływają na to, na którą stronę w ogólnym rozrachunku przechyla się szala zwycięstwa.
Superior, reliable, and safe. Become heroes of the Federation.
Międzygalaktyczne wojny odbywają się w cyklach trwających po kilka tygodni.
Work together, coordinate fire, and trust your teammates.
Po zakończeniu każdego następuje podsumowanie i na tej podstawie kreowane są kolejne wydarzenia.
So ready your arms.
Na platformach z rodziny PlayStation gra posiada funkcję crossplay, co oznacza, że w kooperacji mogą zagrać ze sobą posiadacze PlayStation 4, PlayStation 3 i PS Vita.
Prepare for planetfall and bring democracy to the universe once and for all. Don't wait. Enlist today.
Fabuła kampanii gry Nova 111 obraca się wokół efektów eksperymentu przeprowadzonego przez 111 genialnych naukowców pochodzących z alternatywnego wszechświata, gdzie czas upływa w turach. Według ich teorii sukces miał umożliwić im odkrycie rzeczywistości, gdzie panuje czas rzeczywisty. Niestety coś poszło nie tak i skutkiem tego było otwarcie anomalii, która doprowadziła do scalenia się obu wymiarów. Co gorsza, wszyscy naukowcy mogą to naprawić, zostali rozrzuceni po okolicznych planetach. W trakcie rozgrywki eksplorujemy dwuwymiarowe poziomy przypominające mapy z typowych platformówek, chociaż fakt kierowania statkiem zapewnia nam większą mobilność.
Większość akcji, w tym ruchy i walka, odbywa się w trybie turowym. Jednocześnie mamy dostęp do wielu mocy specjalnych, pozwalających na manipulowanie rzeczywistością, na przykład poprzez włączenie czasu rzeczywistego lub kompletnego zastopowanie. Podobne efekty aktywowane są także przez pułapki lub niektórych wrogów. W grze nie brakuje strategicznych walk i zręcznościowych wyzwań, ale rozgrywka kładzie nacisk przede wszystkim na rozwiązywanie zagadek i wiele z tych łamigłówek wymaga od nas kreatywnego wykorzystywania mocy specjalnych. Podczas zabawy kluczową rolę odgrywa także gromadzenie części mechanicznych, które potem używamy do ulepszenia statku i wyposażenia go w nowe funkcje. Kolejny mocny tytuł na PS3 w PlayStation Plus. Grid Autosport, oczywiście o tej grze mówimy. A ta wersja posiada najbardziej obszerną zawartość w historii serii, wprowadzając wiele nowości, a jednocześnie zachowując wszystko to, za co fani polubili wcześniejsze części. Miłośników marki powinna zwłaszcza ucieszyć wiadomość o powrocie widoku zza kierownicy, czego bardzo brakowało w Grid 2. Gra oferuje rozbudowany tryb kariery, w którym wcielamy się w profesjonalnego kierowcę i poza wygrywaniem wyścigów zajmujemy się m.in. werbowaniem innych członków drużyny oraz pozyskiwaniem sponsorów. Nie zabrakło oczywiście także rozgrywek multiplayer. Poza tradycyjnym konkurowaniem na torach, gracze mogą m.in. zakładać sieciowe kluby oraz rywalizować o pierwsze miejsca w sieciowych rankingach RaceNet. Ponadto co tydzień autorzy udostępniają nowe wyzwania. Jeżeli ktoś jeszcze nie posiada tej gry, no to jest to oczywiście pozycja obowiązkowa. Niestety nie jestem fanem mangi ani kultury Dalekiego Wschodu, dlatego nie jestem wiele w stanie powiedzieć na temat kolejnej gry na PlayStation 3, a chodzi tutaj nam o Personę 4 Arena Ultimax. Gra pozostaje wierna tradycjom bijatyk, naprzeciwko siebie staje dwóch wojowników i zadaniem każdego z nich jest znokautowanie rywala, czyli zredukowanie jego paska życia do zera. W tym celu stosują oni własne style walki, które obejmują zarówno ciosy zwykłe, jak i ataki specjalne. Dużą rolę w tej grze odgrywają także tak zwane kombosy, czyli łączenie ciosów w sekwencje. Multiplayer w tej grze możliwy jest zarówno na jednej konsoli, jak i przez sieć. W lutym otrzymamy tylko jeden tytuł na PS Vita, a jest to gra logiczna Lemmings Touch. W niej zadaniem gracza jest umożliwienie dotarcia do celu stadu sympatycznych stworków. Nie jest to takie łatwe, gdyż nasi podopieczni nie mają za grosz zmysłu samozachowawczego i bez ciągłej opieki szybko zginą.
Zgodnie z tytułem Lemmings Touch oferuje sterowanie za pomocą intuicyjnego interfejsu dotykowego. Większość z podstawowych interakcji obsługuje proste menu w kształcie podzielonego na sekcje koła, które znikają, gdy nie są Ci już potrzebne. Jednocześnie na każdej planszy poumieszczano wiele przedmiotów, które możemy aktywować przez wykonywanie odpowiednich gestów. W ten sposób na przykład otwieramy drzwi, podnosimy przeszkody czy ustawiamy pozycję armaty wystrzeliwującej lemingi na dalekie dystanse. Gra zawiera 100 map i większość z nich prezentuje wysoki poziom trudności. W porównaniu z poprzednimi odsłonami pojawiło się wiele nowych typów lokacji. Wśród nich znalazła się kraina zbudowana z cukierków oraz mapy kosmiczne, gdzie napotkamy rakiety i statki UFO. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz więcej materiałów z gier na moim kanale, zostaw łapkę w górę. Zadziała to dla mnie motywująco i będę tworzył dla Was coraz to lepsze i bardziej ciekawsze materiały. Pamiętaj również o tym, aby być na bieżąco i subskrybować mój kanał na YouTubie lub również możesz wejść na mojego Twitcha, który będzie umieszczony w opisie filmu poniżej. Ja się z Wami żegnam, to na razie wszystko, trzymajcie się, cześć!